Trends Festival to 5 dni, 5 scen i ponad 60 godzin kontentu, live on demand i warsztatów.
Global Trends Festival ma ogromne znaczenie dla całej marki Business Insider. Pierwszy raz robiliśmy to wydarzenie w takiej skali, we współpracy z kilkunastoma krajami, dzięki czemu udało nam się zgromadzić publikę z ponad 60 krajów.
Dzięki temu, że Business Insider działa na 17 rynkach, to było niesamowite doświadczenie kulturowe. Nasze cotygodniowe statusy z ludźmi, którzy pracują w zupełnie innym świecie, przede wszystkim kulturowo odmiennym od naszego, to jest absolutnie fantastyczna lekcja dla nas.
We have seen an amazing lineup of great speakers, top brains, global leaders, and I think one thing became particularly clear, that this crisis is an accelerator of digitization, and in that sense, never miss a good crisis. There are lots of opportunities out there to reinvent the way we do our business.
Global Trends Festival wyznacza nową jakość wśród wydarzeń online. To wydarzenie wielokulturowe, nie znające żadnych granic, nastawione na najwyższą jakość kontentu dostępnego na żywo w różnych strefach czasowych, ale też on demand przez kolejny rok.
W ciągu tygodnia trwania festiwalu udało nam się zgromadzić ponad 200 wybitnych myślicieli świata. Są to przedstawiciele biznesu, kultury, sztuki, ośrodków akademickich, a także działaczy społecznych. To, co głównie było dyskutowane podczas Trendsów, to to, jakie trendy zdominowały teraz rynek, jakie zjawiska społeczne mają wpływ na konsumpcję dóbr i usług oraz o tym, jak zwyczajnie dla nas ludzi będzie kształtowała się przyszłość naszej planety.
Stawiamy na najlepszej jakości doświadczenie, networking i możliwość nawiązywania bliskich relacji z uczestnikami konferencji ze wszystkich krajów.
Było to przede wszystkim spotkanie, chyba jedno z największych na świecie, wirtualnej społeczności ludzi, którzy chcą podyskutować i chcą usłyszeć bardzo różne opinie na temat tego, w jaki sposób COVID wpłynął na nasze życie, biznes i jakie będzie miał konsekwencje w ciągu najbliższego miesiąca, roku czy 2 lat.
Pomimo tego, że nie możemy spotkać się wszyscy we wspólnej przestrzeni, to jednak łączymy się i dzielimy się naszymi myślami, naszymi inspiracjami i to jest rzecz absolutnie bezcenna.
Even the good things must come to an end. I am Miriam Rickli. It's been a real pleasure to have you with us.
It has been 5 amazing days at the Business Insider Global Trends Festival. Thank you so much for being with us, and I hope to see you all next year. Be sure we will be back.